Ja bardzo Bogu dziękuję i Maryi, że mnie przyprowadzili na te rekolekcje. Nazwałabym je dotykiem Boga i poczuciem bliskości.
Bóg pokazał mi, że mnie kocha i otoczył mnie taką miłością, jak nikt mnie jeszcze nie otoczył.
Pan Bóg dotykał moich najgłębszych ran, nawet poprzez kontakt z moją siostrą Iwoną, a najbardziej przez adorację i przez taniec, bo poczułam się taka wolna przed Jezusem i właśnie poczułam to, że On mnie dotknął podczas tego tańca i to jest coś niesamowitego, taka wolność w wyrażaniu siebie, czego mi całe życie chyba tak naprawdę brakowało. On to odblokował i to chwała, chwała Jemu za to.
Chwała Panu za to, że w końcu w wolności uwielbiałam Pana Boga.
W czasie rekolekcji doświadczyłam niesamowitego piękna i jedności we wspólnocie, a przede wszystkim doświadczyłam obecności Boga we mnie i w drugim człowieku.
Doświadczyłam tutaj obecności Boga Ojca, który na mnie czeka. I poczułam się rzeczywiście tak jak ta córka marnotrawna, która wraca do Ojca.
To był piękny czas uwielbiania Pana Boga.
Fantastyczny czas. Polecam każdej dziewczynie, która kocha tańczyć, kocha Jezusa i kocha Boga po prostu całym swoim sercem, kocha świat. Odnajdzie tutaj siebie. Niesamowite kobiety można spotkać, niesamowici organizatorzy, niesamowite siostry. Wszystko jest tu niesamowite, przepełnione miłością i radością Bożą.
Tutaj jest zapach modlitwy, który cię otacza. Tutaj możesz poznać Jego prawdziwą radość, Jego prawdziwą miłość.
Zachęcam każdego, kto potrafi tańczyć i kto jeszcze się nie odnajduje, ale naprawdę warto. Boży, piękny czas.
Bardzo polecam rekolekcje taneczne z siostrą Anną Nobili.